Siemanko moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku Ground War Tanks. Przepraszam was, że nie było już dawno odcinków. Nie mam czasu, żeby je nagrywać. Dlatego nagram ten odcinek. No, nie wiem, czy mam się spodoba. Bloxa będzie możliwe, że za tydzień, dwa, trzy. Przepraszam was, że tak późno, ale e, no, uczę się i no mm, e, no i robię tam mm, można powiedzieć, że buduję, czy tam wykopuję kopiec i nie chcę was zanudzać, bo już to robię z jakieś dwa dni, w sumie byłoby debilu. Pojawi się ktoś na horyzoncie? Do góry raczej nie wiadomo. O, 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 ktoś... Kogoś widzę. Ale tutaj chyba nie wjadę, niestety. O, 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 widzę. On jest już nade mną. Eee, mogę wyżej... No kurde, fuck. Głupie. Aaaa! Nie mogę wyżej, to to jest za... Tam widzę innych. No ale... Dobra, najwyżej zdechnę jako drugi na tej mapie. No nie, to jest ten... Shit, już po mnie. No.
Nie, kurwa. No to zdechłem. S, garaż, jest. Mm, kurde, szyja. Dobra. Drugi ma bot. Równym headsetem pojedziemy teraz sobie, no więc poczekacie chwilę. No, headset. Może jestem najsłabszy w drużynie. Co z tego? No, jedziemy już. Lejej. Fuck. Ja tak wolno jadę, czy mam lagi? Jedziesz! Ej! Halo! Halo! No, to fuck, co to było? No, flag, super. Nie będą nas brali od tyłu, chyba. Jedziemy! Na flagę! No właśnie tak. Uuu, szósty level. Kurde, wycofał się, ja tak chciałem C. Tak się teraz. Mam, nie strzelcie mnie w gąsienic. O, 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 pięknie. Szkoda, że poszło rykoszetem. No nie, jeszcze to jest. Się ładuje mi dziewięć sekund, nie wycofaj się nigdzie. O ja. Bo, bo, bo trafię go chociaż. Boda. Lol, o, gąsienica rozwalona, dobra. Ja pipczę. O, tam jakiś cel jedzie sobie. Widać go. No. Strzelajcie, póki możecie. No, jeszcze w gąsienicę strzelałem. Jejku. A, znów lag. I przez ten lag pudło chyba było. O, u nich już dwóch zdechło. No, chociaż rozwaliłem jednego sztuk. O, o. Był tam ktoś czy nie? Nie, nie. No, był. Był. Dwóch czy jeden. Oho. Jedzie zjechał, albo jedzie z kolei.
No, widzę. Nie. Kurde. Ja wiem, że chcecie zdechnąć. Ale może byś się trochę wychylił, cwelu. A ja nie chcę zdechnąć. Ale podjadę trochę. Bo jeszcze tu zostaje chyba w naszej bazie. Bo jeszcze został... No tam jakiś... No, w naszej bazie. Nie jest tam ktoś? Nie wiem. Dobra, jedziemy najpierw tu. O, już myślałem, że to jest ten szybki czołg i że mnie weźmie od boku, ale nie. Cała, więc jadziemy. Czy zdedają go? Ja chcę go zdedać. Przynajmniej wziąć mu kilka życia. Obojętnie. Aby dostać punkty jakieś. Trzyma się. Chociaż trzy czołgi do niego naparzają. No bra! No, rykoszetem go wzięli. Wygraliśmy, jej! Tylko jednego czołga zabiłem. Chociaż mis... Chociaż nie, to jest gówno komplet. Trochę hajsu. I nic poza tym. No, jeszcze może parę gwiazdek. Expo. Co tu piszą pan E? Anuluj, nie chcę z tego. Normal. E, ja bym chciał tego ulepszyć. Czy mogę? Ile mam gwiazdków? E, nie wiem. Anuluj. Fucking. Off. Mam M, czyli mam kolejnego czołga. A jak się ciebie sprzedawało? Depot? Tak, depotujemy. To ty chyba jesteś. Mam nadzieję, że dobrego sprzedałem. No, dobrego. Trzeba nam jakąś załogę. A.
A wezmę, co to tam dla mnie. Dobra, teraz tutaj wezmę. Niech to będzie to, to. Może jeszcze jedną rundkę zagramy. Dobra, naparzamy. Ready. Jedziemy, jedziemy ulicą opony. Jedziemy polami, gąsienice zad. O kurde, o kurde, ale się ustawiłem. Żeby mnie coś nie rąbnęło, żeby mnie coś nie rąbnęło. Ale dzięki. Dobra, e, pokażcie się panowie. Trzy, trzy, trzy. Widziałem kogoś, ale jedynie na mapie. Heśki. Nie. Nie tam. Nie, nie tam. Nie, nie tam. A zaznaczmy go nie tu. No. No, powiedziałem, że tam jest. Mam nadzieję, że mnie nikt nie trafi, żadnego cwela nie widzę. Chyba że tędy pojadę chwilę. Więc się może wycofam. Jakby jechali, to żeby wiedzieli, że tu jestem, więc się wycofuję jak grzeczny. Jest Eł. A gdzie nasz cwel zdechu? Piątki. I drugi piątka u mnie. Teraz czwórka zdechła. Gdzie to może być? Jechać czy nie? Ło, widzę wreszcie kogoś widzę. Jeszcze jakiś cwel mnie. I z tyłu wziął. Ale dobra. Mm, popatrzmy. Dobra, tym miłym akcentem kończę odcinek. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym odcinkiem. Lajka, nie unlajka. Zasubskrybować mój kanał. No. Do zobaczenia. Cześć!